Pokój i dobro. Rozważając dzisiejszą Ewangelię trzeciej niedzieli Wielkiego Postu, można stwierdzić, że Jezus pragnie nas nauczyć, że każdy dzień, każdy, każda chwila, każdy czas jest tak naprawdę możliwością, kolejną możliwością przemiany. Początkiem nowego życia. Jak Mojżesz niegdyś um, spotkał Boga w płonącym krzewie, tak i my możemy odczuć Jego obecność. Ob- poczuć obecność żywego Boga. Żywego Boga w naszej codzienności, w naszym życiu. Czytając i rozważając oczywiście Jego Słowo, ale też zachwycając się pięknem Jego stworzenia i pięknym i wspaniałym planem zbawienia. Czytając dzisiejszą Ewangelię i tym samym przypowieść, można powiedzieć, że w naszych sercach rośnie niejako taki figowiec, symbol naszych wyborów. Jeśli go pielęgnujemy miłością, on wydaje i rodzi dobry owoc. A Bóg jako dobry ogrodnik z przypowieści jest cierpliwy, długomyślny, nie nudzi się dawaniem, ciągłym dawaniem coraz to kolejnych łask, coraz to kolejnych szans na przemianę, na kolejną próbę. Nawet wtedy, gdy życie jest trudne, wtedy, kiedy jest wszystko beznadziejne, traci się, jest droga bez wyjścia. Nawet wtedy, gdy niczego już więcej nie rozumiemy. Nie można jednak zapomnieć, że figowiec, który nie rodzi dobrych owoców, albo w ogóle nie, nie rodzi, zostaje w końcu wyrwany, wycięty i wrzucony w ogień. Może warto zadać dziś sobie takie pytanie. Jakie są tak właściwie owoce mojego życia? Niech ten czas Wielkiego Postu otworzy nasze serca na miłość Bożą, na Bożą obecność, która jest wokół nas, która nas otacza, pochłania i która pragnie przemienić serca, pragnie nas przemienić. Tak, byśmy doszli i podążali tą drogą do Pana, naszego Zbawcy.